Na niebie. Złota też wiem nie pragniesz, bo to wszystko Twoje. Cokolwiek na tym świecie człowiek mieni swoje, wieczny Cię wtedy sercem, Panie, wyznawamy, bo na to przystojniejszej ofiary nie mamy. Tyś Pan wszystkiego świata, Tyś niebo zbudował i złotymi gwiazdami ślicznie uhaftował. Tyś fundament założył nieobecnej ziemi i przykryłeś jej nagość rozlicznymi. Za Twoim rozkazaniem w brzegach morze stoi, a zamierzony granic przeskoczyć się boi. Rzeki wód nieprzebranych wieka hojność mają, biały dzień, a noc ciemna swoje czasy znają.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, wielbimy Cię w świętych Twoich. Życie ich jest dla nas wzorem, a wstawiennictwo wyjednywa nam Twoją pomoc. Przez naśladowanie ich cnót oczekujemy dziedzictwa Twojej chwały. Pobłogosław tę kaplicę świętego Jana Nepomucena. Spraw, abyśmy nie tylko wzywali Jego wstawiennictwa, ale także naśladowali, aby w ten sposób stać się wiernymi świadkami Twojej prawdy i miłości. Użycz nam, Panie, za pośrednictwem świętego Jana Nepomucena pomocy i obrony. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Módlmy się za pośrednictwem świętego Jana Nepomucena w litanii. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże. Synu Odkupicielu świata Boże. Duchu
А зараз хочу до слова запросити, але вагаюсь, бо дві людини, які безпосередньо, ну, завдякуючи їм, це направду це все почалось. Але я думаю, якщо одного спочатку, а потім другого, то не образиться перший. Хочу запросити Марка Малюхника, це бувший консул, а нині представник Міністерства культури Польщі, завдячуючи йому, ми тут зібрані, ми тут маємо ту святиню. Я думаю, і не останній раз ми тут бачимо з ним. Прошу.
Witam serdecznie wszystkich tutaj zebranych. Troszkę tę moją rolę pewnie powiększa znacznie pan Jarosław, bo gdyby nie jego pierwsze działania, gdyby nie to, że sygnał dotarł do Polskiego Ministerstwa Kultury, dzisiaj byśmy się tutaj nie spotkali, bo skąd z perspektywy Warszawy ministerstwa też taka wiedza. Potem w tym projekcie powiem tyle, że brało udział wiele osób i to jest chyba bardzo dobra zasada, że jeśli coś kończy się szczęśliwie i dzisiejsza uroczystość jest tego dowodem i ukoronowaniem, i jest wielu ojców sukcesu, to bardzo dobrze. To świadczy o pewnej aktywności, o tym, że niełatwe niekiedy nawet sprawy jakieś organizacyjne, logistyczne można rozwiązać i żywię takie przekonanie, że ten projekt, który został zrealizowany na takim, powiedziałbym, najniższym jakby szczeblu, bo bez wielkiej korespondencji, a opierał się na jakichś takich kontaktach indywidualnych, ale zyskał sobie od razu przychylność wielu osób, jest tylko samym początkiem kolejnych jakichś wspólnych, owocnych działań. I jeszcze na zakończenie chciałbym serdecznie Państwu wszystkim tu zebranym podziękować za przybycie. To bardzo jest istotny jakby moment. Ale też w sposób szczególny chciałbym podkreślić rolę Fundacji Niepodległość z Lublina, która kiedy otrzymała czytelny sygnał, że takie wsparcie jest potrzebne, że dotyczy to terenu właśnie tego, dawnych Kresów, że to jest no, rzecz z taką ideą piękna, żeby przywrócić jakby tę kaplicę do życia, choć ona stała, ale w stanie, tutaj widzę te proste ilustracje, kiedy dochodzimy do kapliczki, to ilustrują. Myślę, że daliśmy jej pełnię takiego duchowego życia, religijnego na kolejnych ileś tam lat, z nadzieją, że przyszłe pokolenia też kiedyś o Nepomucena tutaj zadbają. Dziękuję bardzo.
I ten drugi człowiek z tej ekipy, właśnie wiceprezes Fundacji Niepodległości, jaka finansowała to wszystki projekt i po pół godziny my z nim w telefonnym reżimie rozmawiali. Piotr Mazur, proszę.
Witam wszystkich serdecznie. Oto mija rok, równo rok, jak po raz pierwszy tutaj na zaproszenie pana Jarosława przyjechaliśmy, żeby zmierzyć się z tym problemem, jakim był stan techniczny, stan zachowania tej kapliczki. Jak ona wyglądała, możemy się właśnie przekonać, oglądając zdjęcia. Nie zastanawialiśmy się jednak długo i podjęliśmy bardzo szybko decyzję, że jest to jedyna w swoim rodzaju okazja, żeby wspólnym działaniem przywrócić świetność temu obiektowi. Może ktoś powiedzieć, że jest to zwykła, przydrożna kapliczka, która jakby w skali tego rejonu, tej ziemi nie ma większego znaczenia. Ale dzisiaj, kiedy tutaj spotykamy się, kiedy widzę wszystkich Państwa zgromadzonych, bardzo się cieszę i powiem wprost, że jestem szczęśliwy, że udało nam się ten projekt przeprowadzić, że zakończył się on sukcesem. Jest to zasługa wielu, wielu, wielu ludzi, w czym i nasza Fundacja Lubelska miała swój udział. Z tego też jestem zadowolony. Dziękuję bardzo.
Jeszcze chciałbym zaprosić wiceprezesa Fundacji Niepodległości Piotra Gawrusiaka. Proszę.
Proszę Państwa, <clears throat> po tych słowach to oczywiście każde następne będą powielaniem. Natomiast ja chciałbym tylko powiedzieć, ponieważ tu na Wołyniu no, jeździmy już od kilku lat. Próbujemy różne rzeczy zrobić z mieszkańcami tej ziemi, którzy teraz tu żyją. I tak sobie myślę, że Pan Bóg chyba jednak wie, co robi, ponieważ kiedy ludzie ze sobą rozmawiają, to ta idea Boża, żeby wspólnie nieść swoje ciężary, chyba się realizuje. Choćby ona była na takim malutkim poletku, jak tutaj w Satyjowie. Bo rzeczywiście, tak jak Piotr powiedział, czymże jest ta kapliczka wobec wszechświata? No tylko jakimś szpileczką na mapie, A przecież gromadzi tutaj nas, choćby było nas setka, tak, czy 50 osób, gromadzi nas w jednej sprawie. Przed Panem Bogiem stajemy pokornie i dziękujemy Mu za to, że jest kolejny dzień, że świeci słońce, że możemy być razem i możemy razem na chwałę Pana każdy dzień zaczynać i później kończyć, a w ciągu tego dnia zrobić coś pożytecznego dla Pana i dla naszych współbraci. Dziękuję wszystkim, dzięki którym mogliśmy tego małego dzieła dokonać.
Ja już jako ostatni będę chyba przemawiał. I chcę wam powiedzieć, że jeszcze bardzo dużo jest do zrobienia. I te słowa, które żeśmy dzisiaj usłyszeli, one nam mówią, że w pojedynkę sami niewiele możemy uczynić, ale jak podamy sobie ręce, to zrobimy więcej. Podajmy sobie ręce, dobrze? I zaśpiewajmy, i zaśpiewajmy.
Abyśmy byli jedno. Abyśmy byli jedno, podajmy sobie ręce, abyśmy byli razem i jedno mieli serce. Gdzie by się niebem, gdzie by się niebem, niech się odmieni, niech się odmieni oblicze ziemi tej ziemi. Щоб відновити єдність, руки собі подаймо, щоб знову бути разом, наші серця єднаймо, хлібом діліться, небом діліться, хай дух твій змінить, хай дух твій змінить землі твоєї обличчя.